Dlaczego pewne problemy ciągle wracają w naszym życiu? Może zauważyłeś, zauważyłaś, że niezależnie od wysiłków, pewne schematy powtarzają się w kółko. Te same trudności w relacjach, tylko z innymi ludźmi, ciągły stres finansowy, choć zarobki może się zmieniają, wątpliwości wobec siebie, brak pewności i lęk. Nawet wtedy, gdy zewnętrznie wszystko wygląda dobrze. To nie przypadek. To jest Twój tikkun. Tikkun to hebrajskie słowo oznaczające naprawę lub korektę duszy. To taki zestaw lekcji, które Twoja dusza wybrała jeszcze przed narodzinami po to, by je uzdrowić i dopełnić. A więc każde wyzwanie, które spotykasz, jest częścią tego osobistego duchowego programu nauczania. Dusza powraca na ziemię wielokrotnie, by uczyć się, rozwijać i oczyszczać świadomość. Ale to, co pozostaje nieuzdrowione, wraca w kolejnych wcieleniach. I dlatego właśnie pewne zmagania pojawiają się nieustannie. Teraz podam Wam takie trzy przykłady tikkun, które bardzo często ludzie mają. Na przykład ktoś wychowuje się w bogatej rodzinie, a mimo to żyje w lęku przed brakiem. Choć racjonalnie nie ma powodu do niepokoju, to ta osoba wciąż czuje, że może stracić wszystko. Następnym przykładem jest piękna, inteligentna, utalentowana kobieta, której inni nieustannie powtarzają tylko komplementy, a ona wewnętrznie czuje się nieatrakcyjna i niewystarczająca. Ostatnim przykładem jest mężczyzna, który jest ciepły, opiekuńczy i kochający, a przyciąga on wyłącznie osoby toksyczne lub narcystyczne. I nie dlatego, że miał trudne dzieciństwo, lecz dlatego, że jego dusza wybrała takie doświadczenia, aby uruchomić korektę. Pamiętaj, zewnętrzne sytuacje nie uleczą wewnętrznych ran. Tysiące lajków czy setki pochwał mogą co najwyżej odwlec korektę. Dopóki dusza nie zaliczy swojej lekcji, to tikkun będzie wracał. W innych relacjach, pracy, przyjaźniach, ale zawsze w podobnej formie. Ścieżką do Twojego tikkun są Twoje wyzwalacze emocjonalne. Czujesz się łatwo odrzucony, odrzucona? Twój tikkun to poczucie własnej wartości. A może masz wrażenie, że inni Cię wykorzystują? Twój tikkun dotyczy zaufania i kontroli. Czujesz się niezauważony, niezauważona, niesłyszany lub niesłyszana. Twój tikkun to wyrażenie siebie. A może czerpiesz ukrytą satysfakcję z bycia ofiarą? Twój tikkun tożsamościowy to utożsamianie się z cierpieniem. To, co najbardziej Cię porusza, pokazuje dokładnie, czego Twoja dusza przyszła się nauczyć.
Teraz zagłębimy się w przykład osoby, która ma tikkun związany z potrzebą kontroli. Taka osoba panicznie boi się chaosu i utraty kontroli. Mogła wychowywać się w trudnym domu, ale to nie dom ją ukształtował. To dusza wybrała takie warunki, aby aktywować jej tikkun. Efektem tego są perfekcjonizm, brak zaufania, obsesja nadzorowania wszystkiego, trudność w otwarciu się i byciu wrażliwym, ciągłe życie na straży. Zamiast zaufać światłu, taka osoba próbuje sama utrzymać wszystko w ryzach. Żadne pieniądze, system czy zabezpieczenia nie dadzą ci prawdziwego bezpieczeństwa. Najsilniejszą ochroną jest połączenie ze światłem Stwórcy. Najlepszym ubezpieczeniem w cudzysłowie jest stanie się jak światło. Uznaj swój tikkun. Zaakceptuj, że twoja dusza go wybrała. Zidentyfikuj go. Obserwuj swoje schematy, wyzwalacze i reakcje. Zatrzymaj automatyzm. Nie reaguj tak jak zawsze. Naucz się odpowiadać świadomie. Właśnie w momencie, gdy przestajesz reagować z automatu, zaczynasz dostrajać się do wibracji światła Stwórcy.
Wierzę w siebie, cokolwiek się stanie. Kroczę z wewnętrznym przekonaniem. Mam w sobie siłę, pewność niezachwianą. Dam sobie radę, żyję zgodnie z tą wiarą. Wierzę w siebie, w swoje marzenia. Dobrym myśleniem rzeczywistość odmieniam. Patrzę przed siebie z siłą mojej woli. Wiara w siebie mnie wyzwoli. Wierzę w siebie i w to, co robię. Wierzę w siebie, ufam sobie. Co dzień kształtuję przeznaczenie. Na lepsze swoje życie odmienię. Jest we mnie siła, wiara w niemożliwe. Moje marzenia stają się prawdziwe. Zawdzięczam wszystko swojej pewności. Wiara w siebie dodaje lekkości. Wierzę w siebie i w to, co robię. Wierzę w siebie, ufam sobie. Co dzień kształtuję przeznaczenie.
Na lepsze swoje życie odmienię. Mogę wszystko, spełniam marzenia. Jest we mnie siła nie do uwierzenia. Mam wielki potencjał, wielką odwagę. Znakomicie w życiu sobie radzę. Wierzę w siebie i w to, co robię. Wierzę w siebie, ufam sobie. Co dzień kształtuję przeznaczenie. Na lepsze swoje życie odmienię. Moje decyzje są mądre, przemyślane. Moje życie jest poukładane. Jestem wojownikiem, sukcesy odnoszę. Wiarę w siebie do życia wnoszę. Wierzę w siebie i w to, co robię. Wierzę w siebie, ufam sobie. Co dzień kształtuję przeznaczenie. Na lepsze swoje życie odmienię. Wiara w siebie codziennie mnie wzmacnia. Rośnie moja wewnętrzna motywacja. Zasługuję na sukces i spełnienie. Realizuję każde pragnienie.